Witajcie, moi drodzy, w nowym roku. Ja chcę Wam dzisiaj opowiedzieć o czymś, co mnie uderzyło. Nauka moim zdaniem może pobudzać wyobraźnię, ale rzadko to robi, ponieważ nasza wyobraźnia bywa przytłoczona obrazami z innych światów. Poza tym nie jesteśmy przyzwyczajeni, żeby liczby do nas przemawiały. Do bardzo niewielu ludzi liczby przemawiają. Bardzo niewielu z nas liczby rozumie. Ja nie należę do jakiejś wyjątkowej grupy rozumiejącej liczby. Ja też miewam z tym trudności. Bardzo się staram, bo w nauce, którą uprawiałam i teraz w popularyzacji to się bardzo przydaje. Ale teraz chcę Wam opowiedzieć właśnie z Nowym Rokiem o takim badaniu, które szalenie uderzyło moją wyobraźnię. Dosłownie uderzyło. Zostałam uderzona. Uderzona i popchnięta. Badanie jest z zakresu ekologii społecznej, ekonomii, biomatematyki, a dotyczy wzajemnej relacji masy wytwarzanej przez człowieka i tak zwanej biomasy. Uczeni z Izraela, z którymi już, znaczy nie zetknęliśmy się na naukowo, ale ja już kiedyś o nich pisałam. Pisałam o nich rok z bardzo niewielkim kawałeczkiem temu, w grudniu 2019 roku, kiedy jeszcze nie wiedzieliśmy, że przyjdzie pandemia. Tylu rzeczy nie wiedzieliśmy, nieprawdaż? I wtedy uczeni z Instytutu Weizmana, z takiej dosyć szczególnej grupy, to Wam chcę to przeczytać, Wydziału Nauk o Roślinach i Środowisku. Instytut Weizmana, przepiękna historia, to imigranci, polscy Żydzi założyli tę instytucję naukową w Rehobot. Piękne miejsce. Naprawdę polecam kiedyś, jeśli będziecie w Izraelu i będziecie mieli okazję w ogóle się tam udać. Nie mówię do samego instytutu, chociaż to też kto ma możliwość i jest uczonym, warto tam na pewno być. Tam są bardzo różne rozwijane dziedziny nauki. Natomiast grupa Rona Milo od lat zajmuje się metabolizmem węgla, czy obiegiem węgla w przyrodzie, metabolizmem, obiegiem węgla w przyrodzie. Patrzymy, kiedy węgiel jest pozyskiwany, czyli w formie dwutlenku węgla, bądź to do fotosyntezy, bądź wydychany, wyrzucany do atmosfery przez wszystkie organizmy spalające węgiel organiczny w tlenie, w swoich mitochondriach lub jako bakterie tlenowe. I też patrzy na taki obieg węgla w formach zredukowanych. Także ja pisałam o nim rok temu, ponieważ on ze swoją grupą metodami bioinżynieryjnymi stworzył bakterię, która w Cell została opisana. To jest niesamowita bakteria z Escherichia coli, ale ona potrafiła energię pozyskiwać jak organizm cudzożywny, czyli z rozpadu związków organicznych, natomiast węgiel do swoich biosyntez jak roślina z dwutlenku węgla, asymilując. Fascynująca zupełnie komórka. Z mojej wiedzy mikrobiologicznej taki mikroorganizm w naturze nie istnieje. Taki trochę samożywny, trochę cudzożywny. Bo to jest jeszcze do dużego wyjaśnienia, bo to nie jest takie proste, to jak nas w przedszkolu, znaczy w przedszkolu, w szkole podstawowej, jak nas uczą o tej samożywności i cudzożywności, to dużo się tam miesza źródeł węgla ze źródłami energii, to są trochę różne rzeczy. Mamy samożywne bakterie, które nie korzystają z energii słonecznej, tylko są hemolitoautotrofami na przykład, czyli węgiel, bo trofizm to jest źródło węgla, węgiel biorą z CO2 z atmosfery, natomiast energię mają z rozpadu związków nieorganicznych tym razem. Także jakby istnieją hemolitoorganotrofy, które węgiel z organicznych, a energię z rozpadu związków nieorganicznych. Natomiast no, takiego cudaka, żeby był chemoorganoautotrofem, to nie ma w przyrodzie. I oni zrobili, opisali, a w tym roku, pod koniec roku, pokusili się o coś zupełnie innego, jako takie swoje zwieńczenie roku, aczkolwiek dla Żydów Nowy Rok już trwa, bo Rosz Haszana jest znacznie wcześniej, jest jesiennym świętem. Poniekąd jest świętem jakby zbioru owoców. Natomiast tutaj mamy taki nasz wspólny wszystkich Nowy Rok i oni zawsze taki z przytupem, więc ten przytup jest na łamach Nature. I on był w połowie grudnia opublikowany, czy pierwszej połowie grudnia. I daje do myślenia na początku roku. Jak ktoś nie ma jeszcze postanowień noworocznych, to ja mam takie jedno do zaproponowania sobie i wielu. Ono się nazywa MNIEJ. Bo całe to badanie izraelskie dotyczy, jak wspominałam, biomasy, czyli masy żywych organizmów i tak zwanej masy antropogenicznej, czyli masy wytwarzanej przez ludzi. Oni wzięli od 1900 roku, oszacowali suchą, pozbawioną wody, suchą masę wytwarzanych przez człowieka głównie konstrukcji maszyn i urządzeń, a więc wchodziły w grę Cegły, beton, kruszywo, asfalt, plastik, metale wytapiane i powstałe z nich konstrukcje. A po stronie biomasy no wszystkie żywe komórki pozbawione wody, czyli wszystko, co żyje. Większość biomasy ziemskiej jest w komórkach roślinnych. No i ma to sens, ponieważ tak zwana piramida pokarmowa musi się wywodzić z organizmów autotroficznych, czyli tych, które potrafią asymilować dwutlenek węgla. Jak wspominałam, są i bakterie, które potrafią to robić bez światła słonecznego, ale to jest znaczna mniejszość. Innymi słowy, większość organizmów na naszej planecie funkcjonuje w oparciu o ten węgiel zasymilowany z atmosfery przez organizmy, których natura jest roślinna. Ponieważ my jako ludzkość istniejemy od mniej więcej 40 tysięcy lat jako człowiek myślący, od 2 milionów lat jako w ogóle jakaś małpa człekokształtna, która zaczyna wchodzić na drogę szybkiego rozwoju mózgu. Od 200 tysięcy lat mniej więcej jako Homo erectus, który jest już coś w stanie, podejmuje ekspansję na inne kontynenty na przykład. Więc i zaczyna opanowywać tę planetę, tak? Jak to ładnie ujmuje dobra księga, czynić ją sobie poddaną. No mówię, nadal to jest naskórek. Historia Ziemi to jest 3,5 miliarda lat, historia życia na Ziemi. Historia biomasy to 3,5 miliarda lat. Historia masy ludzkiej to jest, no, jeśli licząc od Lucy, to jakieś 2 miliony lat, jeśli licząc od człowieka z Kromanią, lat 40 tysięcy maksymalnie. I teraz mamy tutaj sytuację nieprostą, ponieważ z wszystkich obliczeń wykonanych przez Izraelczyków wynika, że w 2020 roku, plus minus 6 lat, osiągnęliśmy taki stan, w którym wytwarzana przez nas masa antropogeniczna jest równa biomasie Ziemi w danym momencie istniejącej. No i teraz ta biomasa Ziemi dzisiaj to jest 1,1 teratony, a teratona to jest 10 do 12 ton. 10, 10, 1 i 12 zer. Tona, 1 i 12 zer. Ja nie umiem sobie wyobrazić ani takiej liczby ton. Nie potrafię sobie wyobrazić tylu ton. Takiej liczby gramów też bym sobie pewnie nie potrafiła wyobrazić, ale to już by było o te 1000 razy 1000, milion razy mniej, nie? Bo 1 gram, kilogram jest 1000 gramów, a w tonie jest 1000 kilogramów, więc 3 zera, 3 zera, no 6 zer. Także tyle już bym sobie pewnie potrafiła wyobrazić jakoś bardziej, ale nadal to nie byłoby takie proste. I Mam wrażenie, że nikt sobie tego nie potrafi wyobrazić. Że oto uczeni izraelscy zrobili publikację, której nie potrafimy sobie wyobrazić. Nie potrafimy sobie wyobrazić biomasy Ziemi. I teraz słuchajcie uważnie i nastawcie uszu. Pozbawiwszy wody zarówno tą biomasę, jak i ten beton, uzyskujemy sytuację, w której wytworzyliśmy tyle plastiku, ile wszystkich zwierząt lądowych i morskich co do masy odwodnionej jest. Ja tego nie potrafię po prostu ogarnąć rozumem. Doprowadza mnie to do wielkiego smutku. Jest to jedna z takich publikacji naukowych, wobec których moją reakcją, gdybym nie była na wizji, byłoby popłakanie się. To jest jakoś straszne. Nie ma w tym nic dobrego. Napędziliśmy tą produkcję szkła, stali, betonu i asfaltu i plastiku, światłowodów i kabli miedzianych, napędziliśmy wyłącznie własną konsumpcją. Tym, że chcemy iść na zakupy i kupić ciągle nowe i nowe. I przeszliśmy przez okres Bożego Narodzenia, w którym jeśli byliśmy mądrzy i zostaliśmy w domu ze względu na tą pandemię, doświadczyliśmy, daj Boże, tego, co w tych świętach i w ogóle we wszelkich świętach jest najważniejsze. Znacznie ważniejsze niż te paczki pod choinką. Bo tego nam właśnie brakowało, czyż brakowało nam paczek? No firma kurierska dostarczyła przez internet, można zamówić kolejną górę rzeczy, która do niczego nam nie jest potrzebna. Do niczego. No, postanowienie noworoczne mniej. Mniej. Trzeba wrócić do... I wiecie co, to jeszcze co jest w tym badaniu najkoszmarniejsze, że odpady nie są wliczone. To jest tylko to, co jest i stoi. I my z tego korzystamy. Podobno od momentu zaistnienia rewolucji agrarnej, wynika też z tych szacunków, od pierwszej rewolucji agrarnej o połowę zmniejszyliśmy funkcjonującą na Ziemi biomasę roślin wyższych tak zwanych, czyli drzew, krzewów i innymi słowy, aby zaspokoić potrzeby rolnictwa, wykarczowaliśmy bardzo dużo lasów. Ale rośliny, które uprawiamy, nie dają biomasy porównywalnej z tymi wykarczowanymi lasami. To jest znacznie niższa biomasa.
Mnie jest się trudno z tym pogodzić jakoś. Nie wyobrażałam sobie, że to jest aż tak. Myślę, że powinno to obudzić w nas wszystkich naprawdę bardzo głęboką refleksję na temat stylu życia. Uczeni zauważają, że zwłaszcza wielkie przyspieszenie nastąpiło po II wojnie światowej. Ten boom, mniej więcej co tydzień produkujemy taką antropogeniczną masę, ile sami ważymy. I w dodatku ta masa antropogeniczna wytwarzana tygodniowo przez każdego z nas jest równa naszej masie. Średnio, nie? No bo tam ktoś buduje wieżowce, a ktoś pisze książki, więc oczywiście, że to się potem niekoniecznie uśrednia prosto. Nie mówię, że nie powinno być tych, co budują domy i powinni być wyłącznie ci, co piszą książki, ale musimy zrozumieć pewne zjawiska. Powiem wam, co ci uczeni na koniec jakoś tak mówią w tej publikacji, bo ja sama nic mądrzej tutaj nie powiem. Oni proponują, żeby ten nasz świat, który dzisiaj istnieje od 2020 roku, skoro ta biomasa się wyrównała z tą masą antropogeniczną, nazwać antropocenem. Jakoś tam ostatecznie kultura zwyciężyła naturę, przechyliła się ta waga. Oni mówią, że właśnie ten okres boomu po II wojnie światowej miał tylko jakby jeden element dołujący go, a wcześniej między 1900 rokiem a dziś też było jeszcze jedno takie topnięcie. To były tak zwane wielkie kryzysy i to był wielki kryzys, lata 20. I tak zwany kryzys naftowy w latach 70. Dzisiaj mamy kolejny kryzys. Ta pandemia jest źródłem wielkiego kryzysu gospodarczego. To jest nowy rok. Rzecz się dzieje w Izraelu, jest tam robione jako badanie. Więc ja się ośmielę tak to skomentować na sam koniec. Oni tu piszą tak. Te trendy w globalnej biomasie wpłynęły na cykl węgla i zdrowie ludzi. I tak jest. A ja powiem tak. Był taki czas, i to jest historyczne tam, że to jest w Biblii napisane, to w książkach do historii też to się znajduje. Że Żydzi poszli do niewoli babilońskiej. Jest bardzo ciekawie napisane dlaczego.
Otóż Bóg, w którego wierzyli, wyjaśnił im ustami proroków, że zostali wygnani, bo nie dawali ziemi jej szabatów. Oni mieli przykazane co siódmy rok zostawić odłóg. Bóg im obiecał, że jak tak będą robić, to tego poprzedniego roku zbiorą podwójnie i na pewno nikt nie będzie chodził głodny, ale muszą dawać ziemi odpocząć. Muszą dawać ziemi odpocząć. Zanim przyszła intensywna uprawa i tak zwana trzecia rewolucja agrarna, stosowano tak zwaną trójpolówkę, tu gdzie dzisiaj żyjemy wszyscy w Europie. Jedna część ziemi leżała odłogiem. 1/3. Pewnie, że ludzie chodzili bardziej głodni, jedli mniej i gorzej, żyli krócej. Zresztą z różnych względów. Poza rolniczych też. Ale dawano ziemi szansę. Ziemi i wszystkiemu, co na niej rośnie. Wszystkiemu, co ją konstytuuje, temu całemu naskórkowi globu, tej biosferze tak zwanej. Dawano jej szansę. My jako ludzie nie mieliśmy mocy nawet nie dać jej tej szansy, a kultura, którą kultywowaliśmy, wzmacniała w nas świadomość, że ziemia potrzebuje swojego odpoczynku. Żydzi poszli do Babilonu, żeby ta ziemia po was zdziczała i mogła odpocząć. I ona zdziczała, tam potem jest opowiedziane, że dzikie zwierzęta i sami ci Babilończycy, władcy się przerazili i sprowadzili tam inny lud, żeby po prostu zamieszkał, żeby się żeby ziemia całkowicie nie zdziczała. Ja tą opowieść biblijną na kanale NaukOVO przywołuję po to, żeby pokazać, że to nie jest tak, że my sobie nie zdajemy sprawy. To jest w mądrych książkach napisane nie tylko od kilku tygodni w czasopiśmie Nature, nie tylko od iluś tam lat w mądrych książkach dotyczących antropogenicznych zmian w naturze i tak dalej, ale to jest napisane w książce, która ma lekką rączką licząc 3000 lat. No. W swoich najstarszych fragmentach. Spisanych, że wiadomo, że to nie jest tam do końca dyskusyjne, jak stare są, jak stara jest Księga Rut. Jedna z najstarszych biblijnych ksiąg. Więc mamy, powiem szczerze, pewien kłopot ze sobą.
Uczeni mówią, to się będzie teraz nazywał antropocen. Bilans między naturą i kulturą został zwichnięty. I my jesteśmy naskórkiem. Naskórek ma to do siebie, że się złuszcza. Przestaliśmy się złuszczać. My po prostu wdrążyliśmy się w głąb tej planety i przekształciliśmy ją do poziomu, w którym ona może sobie potem nie poradzić. Znaczy biosfera może sobie przestać radzić z naszym wpływem. Przestanie móc go neutralizować. Oczywiście jest tak, że Majowie wybudowali wielkie miasta, a 30 lat Hiszpanie skończyli tą cywilizację. Choroby skończyły tą cywilizację. Wzajemne walki, wojny i mordy skończyły tą cywilizację. I dżungla ją zarosła. Ale to też zajęło trochę czasu. Z Nowym Rokiem nie mam zbyt wielu optymistycznych wieści dotyczących naszej planety, ale mam dla Was dobre postanowienie noworoczne. Mniej. Dziękuję Wam.